No i ruszamy do Porto. Po drodze odwiedzimy aż 4 miejsca UNESCO. Od gigantycznych klasztorów Alcobaça i Batalha przez niezwykły Tomar, aż po historyczną Coimbrę. Każdy z nich totalnie nas czymś zaskoczyło, ale zobaczcie sami. Zapraszamy na podróż z naszą rodziną.
W kierunku świata nasze drogi, w kierunku świata nasze drogi.
A my już się zbieramy, kochani, powoli na wycieczkę do Porto. Na cały weekend jedziemy, ale mamy dzisiaj napięty grafik. W ogóle ten cały weekend to będzie napięty, ponieważ po drodze mamy 4 stopy, mamy 4 różne stopy zwiedzania. Tam są rzeczy wpisane na listę zabytków UNESCO, więc stwierdziliśmy, że jak po drodze jest, to tak śmigniemy sobie po drodze po nich wszystkich. Rzeźko. A niestety na północy bardziej ma być zimniej i ma padać. Oby nie. Kochani, jest tutaj rondo z Lidlem. <laughs> No i wylądowaliśmy, kochani, w miejscowości, pisze się Alcobaça, nie wiem, czy się czyta Alcobaca, chyba tak, tak będę mówił przynajmniej, poprawcie mnie. W miejscu, gdzie jest kolejny zabytek UNESCO, jest to klasztor, zaraz wam pokażę.
Alcobaça.
Alcobaça, tak?
Klasztor cystersów. Ufundowany, założony przez pierwszego króla Portugalii, Alfonso.
Patrzcie, kochani, tak to się prezentuje. Duży. To idziemy.
1153, czyli średniowiecze, stary.
Tysiące. Stary, prawie stary jak Polska.
Jeden z niewielu.
Polska dopiero się z 100 lat miała troszkę ponad, a oni go budowali. Nieźle. Jakieś smutne te postacie. Weszliśmy do środka. Ogólnie bilet dla jednej osoby dorosłej kosztuje 10 euro. Ale my zapłaciliśmy za nas wszystkich 10 euro, dlatego że była możliwość biletu rodzinnego, gdzie wtedy jak mamy 4 osoby i były właśnie dwie poniżej 12 roku życia, co jest za darmo, to my za siebie, za mnie i za Gosię zapłaciliśmy po 5 euro, czyli łącznie 10 euro. Spoko. Zobaczymy, bo czytałem wcześniej opinię, że tu oprócz 4 jakichś salek małych i tak dalej, to nic ciekawego nie ma. No ale jak już tu jesteśmy, to już zobaczymy, czy faktycznie te opinie są warte, znaczy, czy są adekwatne. O, na górze siatka, żeby chyba ptaki nie wleciały albo coś tam.
No. W ogóle doczytałem, że jest to najdłuższy klasztor w Portugalii, nie wiem czy na świecie, że on ma 106 metrów chyba, jeśli chodzi o długość sali. Jakoś tak to było. Czyli tutaj, my tutaj sobie weszliśmy, właśnie jesteśmy, ten punkt co widzicie to jest to. Tutaj można tylko do tej części jakoś zwiedzać, a ta część klasztoru jest za darmo. A tu jest płatna ta część jakoś tutaj, tam dalej nie można już chodzić. I tu chyba też nie.
Klasztor jest zbudowany w dolinie u połączenia rzek Alcoa i Basa. Stąd pewnie się wzięła nazwa miasta Alcobaça.
Przeszliśmy sobie dalej. No ale co? No nie można pochodzić. Jesteśmy teraz w tej części koło kościoła tutaj. A ty co tam? Patrzcie, o. <laughs> Słyszysz? Gdzieś woda leci. Tu, o, ptaszek nawet leciał. Ale ładne. No dobra, fajne. I przyznam, że te ogrody tutaj też ładne. Rosną tutaj są jakieś cytrynki. Ale sala, co? No idź, nie bój się. Jeszcze ja sobie tutaj wejdę. Dzień dobry. Cześć, mój mały turysta. <laughs> Cześć. Gdzie? Tu mogę, ale ja sobie tu stanę, zobaczę. Poczuję się jak... O, taki wiesz, ważny jegomość, który sobie wszedł wysoko i wszyscy na niego patrzą. Nawet pomniki, te posągi odwróciły głowę. Idziemy, chodź na dół, uważaj, żebyś nie spadł, kochanie.
To chodź, Dawid, z tatą. O, nieźle. Chyba jakieś wanny były. Uuu. Ua. Tu są grobowce. Apa. Trafiliśmy na jakąś wycieczkę szkolną. Apa. No dawaj. Zobacz jak.
To tata? O, widziałem to już.
No. Już wam powiem, że nie zgadzam się z tymi negatywnymi opiniami. Okej, przyznam, że mało jest wystroju wnętrz, że to jest duże, puste przestrzenie, ale dzięki temu, że to jest dużo pusto przestrzeni, robi to fajny jakiś ogrom tego miejsca. I mi się podoba. Uważam, że 5 czy nawet 10 euro za osobę, no, jest adekwatne do po prostu, no, jako do atrakcji turystycznej, tak? Jakby było drożej, no to już bym się zastanawiał mimo wszystko, czy warto. Ale do tego 10 euro przy obecnych cenach to uważam, że to jest rozsądne.
To jest coś pogrzebane. Opa. Jesteśmy w katedrze. Właśnie tu jest grobowce tych Pedro i Ines, jakiejś tam tragicznej miłości Pedro i Ines. Słyszałeś o takiej?
Nie.
Ja też nie, ale tu wyczytałem wcześniej. Ciekawe. Ta część jest darmowa. A tu jest położony Pedro. Jest trochę inaczej rzeźbiony. Jesteśmy teraz częścią wycieczki. No i tym oto, myślałem, że tu byliśmy, ale to nie jest to miejsce, gdzie byliśmy. Ale kierujemy się już do wyjścia. Podobało się? Jak uważasz?
Ciekawe doświadczenie. Drugi raz bym nie przyszła, ale fajnie, że żeśmy weszli, zobaczyliśmy.
Cena, mówisz 10 euro za osobę dorosłą?
No, dobra cena do tego, co się tutaj zwiedza.
Jakby już było więcej, 20 euro?
To zależy.
No, to co lubię.
Ale liczyliśmy na to, że będzie 10 euro dorosłego.
No.
Zaledwie pół godziny drogi od poprzedniego tego Alcobaça chyba, tak to się nazywało. Przyjechaliśmy do miejscowości Batalha. Tata mi się akurat miejscowość łatwiej zapamiętuje. I jest tutaj właśnie następny klasztor wpisany na listę zabytków dziedzictwa UNESCO. Już jesteśmy pod nim. Ja musiałem bluzę założyć, bo zaczął takim zimnym wiatrem wiać. Idziemy, zobaczymy. Zobacz, mama. Możesz biec do niej, jak chcesz. Idziemy. Mamy tutaj kolejny zabytek. Drugi z czterech po drodze do Porto. Cześć!
Jakiś jeszcze pomnik.
Chodź, Dawid. Zobacz, jakie lwy, Dawid. Chodź, Dawid. O, kolejny duży. No, tak więc, no ta mi się część najbardziej podoba. Bardzo ładnie wygląda ta część dla mnie tutaj, taka nietypowa z tymi wieżyczkami. No to co? Jedziemy dalej do następnego punktu, teraz do Tomar.
No i podjechaliśmy do miejscowości Tomar pod kolejny klasztor, który jest wpisany na listę dziedzictwa światowego UNESCO. Przy okazji tutaj mamy fajny z parkingu widoczek taki na tą tutaj dolinkę. I teraz tak, tu już jest ten klasztor. Jest to tam zakonu Chrystusowego. Klasztor zakonu Chrystusowego założony został przez templariuszy. I też tam w 1100 którymś roku, czyli prawie wszystko budowali w tym samym okresie, przynajmniej z tych, co byliśmy przed chwilą. A, ciekawostka. Od tego Batalhy, w której byliśmy przed chwilą, to jest kolejne znowu pół godziny drogi, czyli w godzinę można zaliczyć od siebie trzy zabytki UNESCO, jeśli ktoś lubi. My sobie to po prostu tak wpisaliśmy, no bo wydaje się, że no jednak fajnie zobaczyć sobie przynajmniej z zewnątrz. Gosia była, jak latałem dronem, to Gosia tu była się przejść, bo dzieciaki śpią, więc mówi, że nie wchodziła już do środka, bo jej się po prostu nie chciało. I ją rozumiem. Więc ja sobie tu przejdę w koło. W koło sobie tutaj ten, zobaczymy jakieś tu ujęcia. Można sobie gdzieś posiedzieć. W tamtym kierunku już widziałem, że są jakieś bardziej takie stare mury obronne, bo tutaj też były. Przy tym wcześniej jak z tamtej drugiej strony jest kawałek akweduktu, który jest dołączony. Właśnie tutaj prowadził tą wodę do tego klasztoru. On też będzie ujęty przeze mnie na dronie, wam to oczywiście pokażę. Na mury tu sobie widzę, że można wejść jeszcze. A my sobie tutaj wejdziemy. O. Tutaj można jeszcze właśnie wyżej sobie. Tam jest o templariusz sobie stoi. No dlaczego nie no? Jak są schody, nie ma zabronione, no to Maciek skorzysta z tego, że nie jest zabronione, prawda? O. No cóż.
Ładna panorama. Jak na templariusza to się szybko poddał. Ja nie zdążyłem jeszcze na dół zejść, a ten już dzida. Albo przerwa obiadowa lub siesta. <laughs> Bo no cóż, opuścił wartę. Tu można jeszcze sobie wejść. Zobaczymy, dokąd to mnie zaprowadzi. No mamy troszkę tych murów obronnych. Okej. Tam się jeszcze rozciągają te mury. Super, o. Ej, no nie, no dobra. Macie jakie znowu mozaiki zrobione na ławkach. Tu mamy możliwość pochodzenia sobie po murach. Kolejne ładne bardzo zdobienia katedry. Tam są te ruiny. No bardzo ładne te rzeźby, to w ogóle jak to robili. Mnóstwo ile pracy trzeba było w to włożyć. Mi się podoba. Podsumowując, w ogóle to jeszcze wam chyba nie powiedziałem, że w ogóle obok tej miejscowości jest Fatima, znana z pielgrzymek, które tam chodzą, więc naprawdę niedaleko. Ale to było akurat wpisane na listę dziedzictwa UNESCO. Fatima chyba z 15 km stąd, nie? Coś takiego. Jedna rzecz. Uważam, że z tych trzech dzisiejszych obiektów ten był najfajniejszy pod względem terenu.
Ale nie nadaje się według mnie na chodzenie z wózkiem przez te schody liczne tam i nierówności. No i tyle. Jedziemy teraz do uniwersytetu. Chyba dojeżdżamy. A tu już właśnie ustawianie choinki. Powolutku jest dźwig. W tamtym kierunku trzeba iść, no.
To będzie padał.
Będzie padało, myślisz? Tak? Patrzcie, przyjechaliśmy, a tu kolejny akwedukt. Akurat się zatrzymaliśmy w tym miejscu, gdzie taki właśnie występuje. Jesteśmy w miejscowości Coimbra. No i taki tutaj też można zobaczyć sobie ładny zabytek z taką zawsze figurką tam na górze.
Tam ci widzę. Nami mówi na tata. Będzie mnie. Będzie mnie.
Tak jak widzicie, kochani, tu jest parę rzeczy na liście zabytków UNESCO, ale wszystko jest mniej więcej w tym samym obszarze. Idziemy tędy. Jednak powiem wam, na koszulkę jest za zimno. Widziałeś, Dawid, tęczę, jaka tam wychodzi? Kochani, jeśli chodzi, bo trochę zaczął deszcz padać, ale chyba już przeszło. Dosłownie 5 minut pokropiło. Uniwersytet w Coimbrze. Jeśli dobrze kojarzę, tam z wyczytanych gdzieś tam i rzeczy w necie, to powstał w XIII wieku, tylko 1290 chyba. No w każdym razie dużo ma lat. O, tu jest... To już chociaż jest część uniwersytetu, bo jest to Wydział Matematyki tutaj na przykład. Dawid gania się z mamą. No. Departamento de Química. Ciekawe czym jest. De Fizyka? No to fizyki, a Química może chemii. Medycyna tutaj. Medycyna. Czyli tu po prostu wiele jest wydziałów naraz, ale bardzo blisko przy sobie. No i są to obiekty jako całość, rozumiem, wpisane na listę zabytków dziedzictwa UNESCO, ale na co dzień dalej funkcjonuje jako normalny uniwersytet. To taki funkcjonalny zabytek. Tak bym to określił. To jest, kochani, żelazna brama.
Tak nazwany też Żelazna Brama. Jesteśmy właśnie w uniwersytecie. Tutaj, w Coimbrze. Okej. Tu już lepsze wrażenie to robi, taki ten placyk. Wyobrażam sobie, że tu jest jakiś fajny apele, zebrania studentów. To jest na przykład biblioteka, tak? Chodźcie, zobaczymy. Zobacz, jakie ładne widoki. No. Dobra, chodź Dawidku. O, tutaj ładnie to. Jak ci się tu podoba?
No ładnie odrestaurowana ta część, tam widać, że prace trwają. Nie wiem, jak jest w środku, czy to jeszcze robi jakieś ogromne wrażenie, ale nie jest to dla mnie jakiś wow.
Będę kiedyś miał więcej czasu, to przyjadę tu i zobaczę wtedy. Bo samo miasto w sobie też wydaje się ładne. Takie tutaj widziałem przy tej rzece, to było widać z daleka zielone tereny do pochodzenia, rzeczka. Dojechaliśmy w końcu po całym dniu do Porto. Powiem wam, że mamy ciekawy lokum. Chodź Kacperku, zaraz trzeba buciki. A gdzie buciki? Buciki jeszcze. Buciki szybciutko. Mamy tarasik, to pokażę wam jutro, bo już jest ciemno. Ale takie... O, dzień dobry.
Klimatyczne.
Dzień dobry, klimatyczne. Tu dzieci będą spały. No, mieszkanko takie, że no możecie pranie sobie zrobić, coś sobie pogotować. Pokażę wam tak na szybko, no to toaleta, jak to toaletka, jakaś łazieneczka taka ten, zgrabna. Wiecie co o, to jest ciekawe. Jakby ktoś nie miał pomysłu, jak sobie zrobić wieszak na ten, to sobie wystarczy jakąś dobry konar znaleźć, powkręcać sobie kołki i można sobie, o, zobaczcie, jaki sobie patent można zrobić, więc... O. Poszliśmy sobie jakimiś lokalnymi uliczkami, kochani. Zjemy sobie coś, no coś na mieście, no już zmęczeni jesteśmy po całym dniu podróży. No i tyle. Nie pewnie się jutro widzimy, bo już ciemno, ciężko się nagrywa, jak jest ciemno.
Może uliczna kuchnia, kochanie. Zobacz, jaki kościółek jest też cały w tym, Gosia. Cały jest w... Opa. Tak. Zobaczcie, cały w jakiejś mozaice, który naprawdę fajnie to wygląda. Tak inaczej, na pewno inaczej. A tutaj pieką kasztany. Ja raz w życiu jadłem, pamiętam, gdzieś też na wyjeździe pieczone kasztany i nie podeszłem. Znaczy, nie zapamiętałem to jakoś specjalnie, nie było to jakieś takie wow, jak to smakuje. Ale z chęcią jeszcze raz spróbuję, bo no może mi się smaki zmieniło od tamtej pory, kubki smakowe inaczej zareagują, może inaczej będą przyrządzone. Zobaczymy. Co masz, Dawidku? Co to jest?
Są katany.
Głośno. Kasztany.
Dymy, mama. Dymy.
No już obieram. O, tu masz, spróbuj kasztana.
Niam, niam.
Bo gorące. Jest jak ziemniaczek.
No niam, niam. Jeszcze? Patrz, jak, no trzymaj. Niam, niam. O, temu posmakowało. A tobie?
Jak ziemniaczek z ogniska. Ale w tej wersji nie jadłam pieczonych kasztanów.
Nie?
Jadłam takie w wersji bez skorupki i w cukrze, takim karmelu.
Dobry. Aha. No ja też nie pamiętam, żebym w tej wersji jadł, ale smaczny. Nie jest też takim szał wow ciał, ale jest dobry. Ładnie.